W dzisiejszym odcinku omówimy takie tematy jak Bambi zaczepia byłą partnerkę Okiego, internauci wyśmiewają event Besties, czy Fagata kłamie na temat Oliwki Brazil, film Julii Żugaj w kinach, Kinga Wiczyńska przesadza. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałabym Was poprosić o zostawienie suba. Kinia Wiczyńska to tiktokerka i influencerka, którą możecie kojarzyć z czasów jej świetności na TikToku, kiedy nagrywała filmiki, na których między innymi myła swoje zepsute zęby czy czyściła dermala. Jakiś czas temu wspominałam Wam o tym, że dziewczyna trafiła do szpitala, co sama ogłosiła na Instagramie, po czym przez długi czas nie było wiadomo, co się u niej dzieje. Teraz jednak Kinga wróciła do regularnych live'ów i na jednym z nich zdradziła, że jej pobyt w szpitalu był poważniejszy niż wielu mogło się spodziewać. Przyznała, że była pod narkozą, a lekarze musieli wprowadzić jej rurę do trzustki. Jej stan był na tyle ciężki, że jej mama modliła się o to, by jej trzustka nie przestała działać. Powodem całej sytuacji miało być stosowanie przez Kingę popularnego ostatnio leku Ozempic, preparatu przeznaczonego dla cukrzyków, który w ostatnim czasie stał się niezwykle popularny wśród celebrytów jako szybki sposób na utratę wagi. Historia Kingi może być przestrogą dla wszystkich, którzy chcieliby sięgnąć po ten środek bez konsultacji z lekarzem, ale jak się okazuje, nie było to przestrogą dla samej Kingi. Tym razem influencerka postanowiła poddać się liposukcji brzucha. Choć sam zabieg wiąże się już z pewnym ryzykiem, widzowie byli w jeszcze większym szoku, gdy Kinia w najnowszym filmie, którym opowiadała o swoich wrażeniach tuż po operacji, pokazała się, jak zajada czekoladę w łóżku. Komentarze pod jej filmem były w większości negatywne. Internauci zarzucili jej, że wybrała drogę na skróty, zwłaszcza że jej sylwetka nie wymagała aż tak inwazyjnych zabiegów. Wielu zwróciło jej uwagę, że jeśli nie zmieni swoich nawyków żywieniowych, efekty operacji albo w ogóle nie będą widoczne, albo bardzo szybko znikną, ponieważ nawet po liposukcji kluczowe jest utrzymanie odpowiedniej diety i aktywność fizyczna. Jednak patrząc na jej relacje na Instagramie, można odnieść wrażenie, że Kinia zupełnie nie przejmuje się krytyką i nie zamierza zmieniać swojego stylu życia. Julia Żugaj od lat cieszy się dużą popularnością wśród młodych odbiorców, tworząc treści skierowane głównie do dzieci i nastolatków. Jej działalność obejmuje nie tylko media społecznościowe, ale także własny merch, koncerty i obozy. Od początku swojej kariery stara się być twórczynią family friendly, co sprawia, że wielu fanów postrzega ją jako pozytywny wzór do naśladowania. Nie zmienia to jednak faktu, że żugajki, czyli fani Julii, od dawna są obiektem kpin i docinek w internecie. Zarówno inni odbiorcy, jak i niektórzy twórcy często wyśmiewają ich zaangażowanie, a samo powiedzenie jestem żugajką stało się swego rodzaju memem. Mimo to Julia jest bardzo dumna ze swojej społeczności i postanowiła oddać jej swego rodzaju hołd.
Na swoich social mediach ogłosiła, że już niedługo w kinach pojawi się film dokumentalny Jesteśmy Żugajkami. Według opisu produkcji, przez blisko dwa lata ekipa filmowa towarzyszyła Julii na koncertach, spotkaniach z fanami, chwilach triumfu i momentach kryzysu. Kamera uchwyciła kulisy jej życia zawodowego i prywatnego, odsłaniając emocjonalną huśtawkę, jaką niesie za sobą popularność. W centrum tej historii są one, żugajki, dziewczyny, które stworzyły wokół Julii unikalną subkulturę. Zapowiedź filmu wzbudziła duże zainteresowanie, ale też podzieliła internautów. Część osób uważa, że Julia w ciekawy sposób chce pokazać siłę swojej społeczności, podczas gdy inni śmieją się, że tytuł produkcji jedynie utrwali memiczną naturę żugajek. Konflikt między Fagatą a Oliwką Brazil ponownie wrócił na tapet, a w ostatnich dniach sytuacja tylko się zaostrzyła. Oliwka niedawno wywołała kolejną dramę, tym razem z hypemanką Fagaty Natalisą. Poszło o TikToka, w którym zwyciężczyni walentynkowego konkursu Natalisy zapytana o swoją ulubioną raperkę, najpierw wymieniła Oliwkę Brazil, a potem szybko poprawiła się na Natalisę. Brazil odebrała to jako fałszywość i wytknęła Natalisie, że jeszcze niedawno pisała do niej wiadomości jako fanka. Natalisa uznała, że Oliwka przesadnie zareagowała i nie zrozumiała kontekstu nagrania. I to właśnie do tej sytuacji postanowiła odnieść się Fagata, która stanęła w obronie swojej przyjaciółki. Stwierdziła, że Oliwka obraziła się zupełnie bez powodu i kompletnie nie rozumie jej reakcji. Jej zdaniem ani Natalisa, ani dziewczyna z nagrania nie miały złych intencji, a sam fakt, że ktoś nagrywa TikToki do piosenek Oliwki, nie oznacza od razu, że jest jej wielkim fanem. Jako przykład przytoczyła sytuację, w której Szczęsny z żoną nagrali TikToka do jej piosenki, co nie oznaczało, że są jej zagorzałymi fanami. Na koniec Fagata postanowiła mocniej uderzyć w Oliwkę, wprost mówiąc, że nie jest ona najlepszą polską raperką, po czym dodała dosadne wypierdalaj. Oprócz tego na jednym z live'ów opowiadała, iż z jej informacji wynika, że menadżer Oliwki bukował jej koncerty, ale przychodziło na nie tylko po sto osób, dlatego ostatecznie zrezygnowano z organizowania kolejnych występów.
Gość nam mówił, że wydali dużo pieniędzy na jej koncert, a przyszło sto osób. Mój
Fani Oliwki szybko zareagowali, tworząc na TikToku sklejki, na których widać tłumy na koncertach raperki. W komentarzach zarzucono Fagacie kłamstwo i spekulowano, że być może boi się, że jeśli Oliwka ponownie zrobi się popularna, to odbierze jej część publiczności, bo co jak co, ale pod względem umiejętności rapowych Brazil ma nad nią przewagę. Oliwka nie zdecydowała się na otwartą konfrontację, a jedynie odpisała pod przeróbką krótkim zdaniem, za ich życzliwością. Podcast Besties prowadzony przez Lilę i Weronikę regularnie wywołuje kontrowersje, głównie za sprawą reakcji dziewczyn na historie widzek oraz ich nieraz toksycznych rad dotyczących relacji. Choć format opiera się na czytaniu opowieści od fanek, to nie same historie budzą największe emocje, a właśnie komentarze prowadzących.
Jeden z odcinków szczególnie zszokował internautów, gdy dziewczyny omawiały temat zdrady. Początkowo skrytykowały bohaterkę historii, jednak Lila po chwili stwierdziła, że oczywiste jest, iż dziewczyna musiała się w końcu przyznać, bo to coś innego niż jednorazowy wyskok. Odpowiedź wywołała falę oburzenia, ponieważ wielu odbiorców uznało, że influencerka usprawiedliwia zdradę, sugerując, że skok w bok nie jest zdradą. To jednak nie koniec kontrowersji. W innym odcinku Besties wyznały, że dostały maila z dowodami na zdradę znanego influencera na jego równie znanej dziewczynie. Lila i Weronika przyznały, że zastanawiają się, czy wysłać te dowody pokrzywdzonej, ponieważ same chciałyby wiedzieć o takiej sytuacji. W sekcji komentarzy pod filmem większość internautów poparła pomysł, uważając, że dziewczyna zasługuje na prawdę. Jednak w innych komentarzach pojawiły się głosy, że Lila powinna najpierw zająć się własnym związkiem, zamiast wtrącać się w życie innych. Największe zaskoczenie w ostatnim czasie wzbudziła jednak trasa na żywo Besties, podczas której dziewczyny będą prowadzić swoje podcasty z publicznością w różnych miastach Polski. Nie sam pomysł trasy jest jednak problemem, a fakt, że na wydarzenie mogą przyjść nawet małe dzieci. Zasady wstępu mówią, że osoby od trzynastego roku życia mogą przyjść samodzielnie, a dzieci poniżej trzynastego mogą uczestniczyć w wydarzeniu, ale z opiekunem.
Uwaga! Besties on Tour powered by Samsung.
A tak, dobrze słyszeliście, wyruszamy w naszą trasę live po całej Polsce.
Robimy dziesięć miast. Zaczynamy czternastego marca w Warszawie.
Tak jest.
I co? Obskoczymy takie miasta jak Warszawa, Kraków, Katowice, Poznań, Wrocław, Szczecin, Rzeszów, Gdańsk, Łódź i kończymy Lublinem dwudziestego szóstego kwietnia.
Poniżej trzynastego roku życia oczywiście zapraszamy nasze bestie z opiekunem, powyżej trzynastego do osiemnastego z pisemną zgodą, a od osiemnastu lat oczywiście zapraszamy bez opiekuna.
No dużo nam pisałyście, że musimy zrobić w końcu jakieś wydarzenie, gdzie będziemy mogły zaprosić też młodsze uczestniczki, także robimy to dla was i kurde, to jest projekt, nad którym pracowałyśmy od wielu miesięcy, więc nie możemy się doczekać, kiedy to już się zadzieje, kiedy będziemy stać na tej wielkiej scenie i, i gadać do was po prostu live.
Tak. W ogóle jestem
Decyzja o braku ograniczeń wiekowych wywołała falę śmiechu i krytyki w sieci. Internauci spekulują, że Besties boją się, iż gdyby wydarzenie było przeznaczone tylko dla osób osiemnaście plus, to nikt by na nie nie przyszedł, ponieważ większość ich fanek to bardzo młode dziewczyny. Kilka miesięcy temu w sieci wybuchł niespodziewany konflikt między Okim, jego byłą dziewczyną Sarą i Bambi. Wszystko zaczęło się, gdy internauci zauważyli, że Oki i Sara usunęli wspólne zdjęcia, a Sara zaczęła publikować dwuznaczne filmiki na TikToku sugerujące, że ich związek dobiegł końca. W tym samym czasie pojawiły się spekulacje o romansie rapera z Bambi. Internauci doszukali się na to kilku dowodów. Bambi miała na sobie jego łańcuch, na urodzinowym koncercie wystąpili w dopasowanych stylizacjach, a jedna z fanek wrzuciła do sieci wspólne zdjęcie z samolotu. Sara nigdy nie powiedziała wprost, co się wydarzyło, ale dodała na TikToka zdjęcie z wymownym podpisem. To wszystko prawda i proszę już mnie nigdzie nie oznaczać, ani mi nie wysyłać, bo nie chcę tego widzieć. Nie chcę więcej do tego wracać. Please leave me alone. Mam serdecznie dość.
Oki odpowiedział na to, publikując na swoim kanale fragment piosenki, w której nawiązywał do lojalności i swojego związku z Sarą. Na to Sara sparodiowała zachowanie Bambi, używając słów z wywiadu. My honest reaction, what the hell. Choć konflikt nie zakończył się, to Oki i Sara przestali sobie dogryzać, a Bambi nigdy wcześniej nie skomentowała sytuacji. Dopiero niedawno w wywiadzie promującym swoją płytę przyznała, że jest Okim od czterech miesięcy i że to jej pierwszy związek. Zapewniła też, że nie była z nim, gdy ten był jeszcze z Sarą, bo to nie jest w jej stylu. Mimo tej deklaracji wielu internautów jej nie wierzy. Cztery miesiące temu zarówno Oki, Bambi, jak i Sara byli razem na afterze po koncercie Sobla. Według internautów, gdyby Sara była już wtedy po rozstaniu, raczej nie pojawiłaby się na tym samym evencie, co sugeruje, że byli wtedy jeszcze razem. Jednak wygląda na to, że Bambi nie zamierza odpuszczać i w najnowszym numerze nagranym dla Red Bulla postanowiła zaczepić Sarę. W kawałku rapuje, co tam Sarka u mnie oki? Nic nie mówię, sama prosisz, jak masz problem, to zadzwonisz, a nie masz numeru. Tym wersom towarzyszyła fala krytyki, bo według wielu internautów Bambi niesłusznie atakuje Sarę, która nie jest niczemu winna. Jednak największe oburzenie budzi sam Oki, który zaakceptował taki tekst, mimo że był z Sarą pięć lat. W komentarzach można przeczytać opinię, że po takim czasie i po zdradach powinien przynajmniej zachować wobec niej jakikolwiek szacunek i dać jej spokój. A na dzisiaj to będzie już wszystko. Jeszcze raz zachęcam Was do zostawienia suba oraz łapki w górę pod tym filmikiem.